Dzień dobry, z tej strony Babka Bronka, moi drodzy. Dzisiaj taka trochę inna odsłona, moi drodzy, bo chciałam pokazać, jak Babka Bronka ćwiczy na siłowni. A przy okazji opowiem wam taką historię. Wczoraj, jak jechałam do Mławy po akordeon, to wam opowiem, co się mnie przytrafiło, moi drodzy. Jo, jo, taka refleksja. Czekaj, to muszę się odsunąć. Moi drodzy, a otóż muszę wam powiedzieć, że jak wsiadłam rano do Gdańska, to liczyłam na to, że przez kawałek chociaż do Tczewa będę jechała sama. Później się okazało, że wsiadły trzy osoby i jedna osoba była taka trochę uciążliwa, jo, jo, moi drodzy, trochę się dziwnie zachowywała. Na początku zaczęło się od tego, znaczy już nie chodzi o to, że mówił po ukraińsku, więcej po ukraińsku niż po polsku, ale chodzi o to, że zaczął się tłumaczyć, że ma dużo bagażu, ale za jedna walizka zapłacił. Miał taka szeroka walizka, chyba gdzieś nawet na metr, moi drodzy, jo, jo, jo. I później się okazało, że jak wrzucił ta walizka i jeszcze tam takie trzy siatki i czwarta taka mała, to się zostało chyba 30 centymetrów nad głową miejsca na kolejnych takich pasażerów, na te bagaże. No ale dobra, już pomijając ten fakt, moi drodzy, jak już zasiadł, się okazało, że poprosił takiego jednego tam, który siedział koło mnie, oni chyba musieli w pociągu, jak do pociągu wsiadali, musieli chyba tam coś chwilę ze sobą zamienić słowo, bo od razu tak śmiało do niego poprosił, czy on by nie mógł mu użyczyć internetu, jo. I tam jakiś kod poprosił, on mu to dał, jo, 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 bo on mówi, że on płacił tam niby wczoraj, ale nic mu nie działa, jo. No i później po chwili zadzwonił gdzieś do jakiegoś Maksa, tam gdzieś chyba na Ukraina, czy gdzieś, jo, do kolegi, a może to był Rusek, ja nie wiem, moi drodzy. To nie chodzi o to, czy to Ukrainiec, czy Rusek, tylko akurat taki przypadek, moi drodzy. Chodzi o to, jak ta młodzież się zachowuje w tych czasach, w ogóle polska czy ukraińska, bo później taka Polka wsiadła, to też tak dziwnie trochę, też przez telefon gadała, to jakoś tak po prostu wszystko po prostu nie tak, moi drodzy. W każdym razie on zaczął rozmawiać przez telefon, miał takie słuchawki bezprzewodowe, miał telefon, jo, jo, i siedział naprzeciwko babki Bronki i on tam zaczął ten, Gadać z jakimś Maksem i przeklinać. Przez 20 minut przeklinał przez telefon, że on nie ma internetu, że ma 1% baterii i że nie ma gdzie naładować w pociągu telefonu i tam te jego przekleństwo co chwilę, co chwilę. I ja byłam taka zdenerwowana, ale że akurat głowa mnie bolała, moi drodzy, to żem się nic nie odzywała. Ale zobaczcie, moi drodzy, co to w ogóle się dzieje na tym świecie. Jo. I później powiem wam tak, po jakiejś godzinie, bo on tak biegał z tą ładowarką, tam nie wiem, gdzie on chodził, do toalety, gdzieś, gdzieś, łapał tam po 2, 3 chyba procenty i po chwili wracał, bo po 10 minutach wracał, ale łaził ciągle z tą ładowarką. Jo. I później wsiadła taka ładna dziewczyna, taka młoda, jo, i ona do szkoły jechała, tam miała te, pindelek miała tam jakieś, miała tam prace naukowe i ona wsiadła, on tak się tak na nią spojrzał, a za chwilę wyciągnął ten telefon i oglądał chyba coś, no nie wiem, coś tam oglądał, bo miał słuchawki i zaczął płakać, jo. Moi drodzy, ja ten, zaczął płakać. Chciałam mu ten, bo ja miałam chusteczki, ja zawsze mam chusteczki. Chciałam mu dać te chusteczki, bo to tak dziwnie. Młody chłopak siedział, ona siedziała koło niego i ten, i on zaczął płakać. I tak płacze, płacze. Ja tak się popatrzałam, bo sobie myślę, nie będę ten, nie będę, tak sobie myślę, oceniała, nie? Bo to różnie bywa, może coś obejrzał tam, coś z Ukrainy, jakiś filmik z wojny czy coś, nie? No i no ale dobra, ale zobaczcie, jak to się w ogóle wszystko dzieje. Ludzie jak się zachowują, bo to chodzi o to nie, że on tam jakiej tej narodowości, tylko chodzi o wychowanie, moi drodzy. Bardzo głośno gadał przez telefon, a ja żem ruszała z Gdańska przed piątą, przed szóstą krótko rano. I po szóstej oni zaraz wsiedli tam, ten pociąg ruszał, ja już byłam pierwsza, bo ja tam tylko miałam taki pusty plecak na akordeon i on wsiadł i tam taki jeszcze obcokrajowiec i taki jeszcze jeden. Oni chyba do Zakopanego jechali, czy gdzie, nie wiem, gdzie tam jechali, czy do Warszawy. W każdym razie oni dalej jechali. I Jezu, zobaczcie, jak to się ten, jak ta młodzież się zachowuje. I później wsiadła ta dziewczyna i ona też tak przez telefon zaczęła tak dziwnie, dziwnie też tak się troszeczkę zachowywała, tak. Ten telefon jak rozmawiała, to też tak tam za bardzo nie ukrywała, co mówi i wszyscy słyszeli i takie dziwne te rzeczy. Jezus Maria. No dobra, tak, tylko chciałam taką rozkminkę z rana, bo teraz tak, zjadłam pierwsze śniadanie, moi drodzy. W Gdańsku pada, do lasu nie pójdę. Jestem bardzo zła, bo przyniosłam przed chwilą plecak i dzisiaj nie dotrę. No, nie wiem, może jakoś... Na pewno nie dzisiaj. Jo, moi drodzy, chyba że całkowicie bez plecaka, ale co to tam za robota, jak pada deszcz. Moi drodzy, tak. Oj.
Tak tylko chciałam wam po prostu napomknąć, jak to z ludźmi je, jo. Ja jestem inaczej wychowana, moi drodzy. Moi drodzy, ja chciałam pozdrowić kierowcę śmieciarki z Gdańska Marcina i tego drugiego Marcina i tam jeszcze tego Krzycha, co te kartony też zabiera, jak tutaj przyjeżdża. Jo, i chciałam im pokazać, jaką ja mam piękną siłownię, bo mi dzieci sprezentowały na Dzień Babci, jo, bo Marcin wczoraj napisał, bo ja wczoraj, jak robiłam te skrzydełka, później już na kolacja, to ja zdjęłam koszulka, jo, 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 no bo mi tam, oj, co tu się stało? Bo mnie tam, moi drodzy, jak byłam w podróży, to mi trochę się ten pierś obtarła od stanika i postanowiłam, że będę nagrywała już koniec filmu bez stanika, jo, jo, znaczy bez koszulki, tak w ogóle. Byłam na gołych cycach i ten kierowca powiedział, że mam przyjść do niego na siłownię, jo. I on zrobi porządek z babką Bronką i babka Bronka już nie będzie taka gruba. Będzie wysportowana, moi drodzy. Jo, dobra. Coś mi tu... A, bo to takie się ciepłe zrobiło, trze. Zawsze kiedyś to z tej strony sobie bardziej. Dobra, będę musiała sobie tutaj ten... Tam coś pomyśleć. Ale działa! Jo! Kiedyś lepiej działało, ale tam coś przeskakuje, ta rurka. No dobra, moi drodzy. Ja nie będę już więcej nagrywała, bo po co tyle minut nagrywać, moi drodzy. Chciałam tylko pokazać siłownia i powiedzieć, jak teraz się dzieci zachowują w tych czasach. Moi drodzy, tamta dziewczyna to tam nie miała nawet 20 lat, to tam na pewno, to jestem na 100% pewna. A ten chłopak to był pełnoletni, ale za dużo też nie miał, moi drodzy. Jak miał 25 do góra. Jo. Czyli ja mogę powiedzieć, że to są takie po prostu dzieci. Dorosłe dzieci, pełnoletnie dzieci, ale bardzo nieładnie się tak po prostu zachowują. Nie, żeby tam jakoś tam może, znaczy on to przeklinał, jo, ale ten, może nie są jakieś takie tam tego, że tam wyzywają na tych pasażerów, nie? Ale sami sobie jak się zachowują, jak jadą ludzie koło nich, internet pożyczył i później 20 minut przeklinał tam do słuchawki i o takiej godzinie, gdzie ludzie starali się jeszcze tam trochę zdrzemnąć w tym pociągu, bo ciemno przecież było o 6. Jo. Dobra, moi drodzy, nie będę zawracała gitary. Pozdrawiam, moi drodzy, z siłowni Babka Bronka. Moi drodzy, ja teraz sobie zrobię przerwę, bo przed chwilą oglądałam nabożeństwo i chyba teraz sobie zrobię drugie śniadanie.
I później wam coś nagram, jak będę parzyła, może tak po południu, będę parzyła herbata. Jo, ta pokrzywa w garze będę parzyła. Pokażę wam, jak to wygląda i może coś poopowiadam, jakie ona ma właściwości. Jo, z Panem Bogiem, moi drodzy, co złego to nie ja. Do zobaczenia. Pa, pa.